Ja się, ja się mam, to będzie, to będzie kolejny odcinek z Brawl Stars. No i no ja wam przez minutę, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz, no i subskrypcję na kanał. Przedstaw się goście.
Siemano widzowie, jak dzisiaj ogólnie będzie fajnie naprawdę. Może nie fajnie, ale będzie git.
I no.
Dzisiaj będzie Kuba ogólnie, ja będę mu wybierać zadymiarzy, a Kuba będzie grać jeden kill w Brawl Stars.
Tutaj na Śnieżka.
Ale z tego zrobimy oczywiście o, osobny odcinek, więc Kuba odłącza się o mnie.
Osobny, osobny odcinek.
Opuść, daj.
Dobra.
Ja już widzowie, Kuba dzisiaj, na, dzisiaj bym, mm, przygotowałem dla niego pięć gier, będziesz mieć pięć szans.
Na solo?
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze powiem ci jakąś postać. Pokaż zadymiarzy. Więc tak. Pokaż, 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 pokaż. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, więc ja ci dam zagrać, poczekaj, Piperką.
Widziałem z Piperką.
Solo Piperką. Po prostu...
Jaki skin? Bo ja mam, bo ja mam, bo, bo ja mam wszystkie skiny.
No, obojętny. Obojętny.
Bo ja mam wszystkie skiny.
No nie masz wszystkich. No to pokaż, że masz.
Gdzie?
No różową masz, chłopie. Wszystkie skiny.
Dobra, widzowie.
No i gra solo, solo.
Solo? A to, a to będzie wszystkie gry solo.
No, wszystkie.
Okej.
Dobra, widzowie, Kuba już się ma skupienie. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
No. O, internet. Nie zawiedziaj mnie tylko.
Bo ja <clears throat> dla...
I nie zrobię, a nie, ja, a, a, a jak ja zrobię, a, a mogę wiesz gier?
A w następnym odcinku, widzowie...
O, no, nuby są, patrz, widać.
O nie, ty masz, chłopie, nuby, nie, nie mów mi, że masz nuby, chłopie.
Nie.
Dobra, widzowie, jedna śnieżka już, jedna.
No.
Jedna śnieżka. A widzowie, w następnym odcinku przygotuję dla niego zadania. On będzie musiał te zadania wykonać, że na przykład wygraj grę.
O.
O, i zginął! Co za... Pan, pan!
Mam tylko jedną ścieżkę.
Widzowie, mamy je w następnym odcinku. Przygotujemy, przygotuję razem z Fabianem dla niego w środę yy, zadania.
Co kill i no.
I
I co? I, i to będzie to teraz co kill dwie śnieżki więcej. Zrobimy może?
no, widzowie, w następnym odcinku też nagramy taki odcinek, ale będą zadania, że na przykład będziemy mieć dla ciebie przygotowane dziesięć zadań, że na przykład zabij, yy, wiesz, zabij, wygraj w grę, zrób dwa fragi.
No. O, Liko mam. A mogę sobie losową, losową postać? Dobra.
To dobra, dawaj,
Chciałabym przyjść na samą górę. Miałem salkę.
dawaj, na dół i Jessie.
O, Jessie, dobra.
Dobra, raz Jessie, widzowie, mamy jedną śnieżkę.
Żyje. Więcej.
Czyli mamy, czyli Kuba będzie musiał ulepszyć jedną śnieżkę.
A później we mnie musi bardziej wyrzucić.
Więc ogólnie, widzowie, pozdra pozdrawiamy naszego kole przyjaciela Fabiana.
O, jakie proszę.
Niestety nie mógł dzisiaj wystąpić na odcinku, więc widzowie, bardzo przepraszamy.
Te nuby są, patrz, nie.
Nie są ludzie.
Ja o tym nie wiem.
Więc Fabek, naprawdę cię pozdrawiamy, ale niestety przykro mi bardzo.
Nie próbuj tylko, nie próbuj, nie próbuj, nie próbuj, ja jestem
Przepraszam, przepraszam cię, Fabian, że niestety nie mogłeś wystąpić na odcinku, ale trudno, no zdarza się. Co nie, Fabian? Co nie, Kuba?
No. Proszę killa zrobić, proszę, proszę, czy mogę killa zrobić?
Widzowie, a jak... Nie, widzowie, jak będzie dwadzieścia łapeczek w górę, to Kuba wbija kruka na dwudziestą piątą rangę.
Jak? O ja nie dobiję.
No jak, widzowie, dacie radę. Ja chcę, żeby...
Tak, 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 mam killa, jest.
O jest, no nie, no druga śnieżka. Nie gadaj, że trzecia będzie. O nie, zro... o nie, nie masz.
Jest.
Nie ma, nie masz, Nani, Nani zrobił.
O, jest, jest, jest. Zabiję go, zabiję go, zabiję go. Zabiję, zabiję go.
O, Nita zabiłem.
Nie, ja dwóch zabiję, dwóch.
Co? Co? Czekaj, patrz.
Tak, dwóch, nie.
Nie!
Mam, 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 mam dwóch, trzech.
Zabiłeś y, trzy. Czyli masz trzy śnieżki.
Cztery, bo zabiłem w tej grze trzy.
O, o, ginie, Kuba ginie. Widzowie, chyba ginie, no. Ginie, ginie, no, zginął.
Trzecie miejsce.
Czyli trzy śnieżki na razie, widzowie. Więc to była druga gra.
No.
Kuba ma jeszcze cztery gry. Zobaczymy.
Jakie cztery?
Cztery.
Trzy. Bo...
Mówiłem, że sześć.
A.
No to dobra. Wejdź zadymiarz. Teraz mu damy do góry, do góry, do góry. Nie, nie, nie wezmę ci kruka, ale wezmę ci taką postać jak...
Nie, nie, nie tego...
Jak Daryl.
Skina, bo nie ma skina. <gasps> Mam. Nie.
Dawaj, no i graj Darylem solo. Zobaczmy. Myślę, że Darylem możesz klik.
Przecież każdy wie, że to jest, że to jest gra, gra, gra dla kidów, ale dobra.
Myślę, że widz...
O, są nuby, fajnie, są nuby, fajnie teraz.
Darylem... Nie mów mi, że masz nuby, chłopie. Nie.
Bobby Gold, patrz, widzisz? Patrz, bo oni podchodzą do mnie, widzisz, patrz.
Nie, no jakich nubów masz, ja... Kuba zajął Mokiusa. Ale widzę, że Salian go goni, Salian.
I nie. Chodź tu, stary, chodź tu.
Mm, i masz cztery śnieżki, no.
Pięć będę miał zaraz, to wiem, będę miał pięć. Ty nie są tacy nuby w ogóle.
O, o, Salian, Salian, Salian!
A.
Niestety. Ile śnieżek?
Pięć.
Pięć śnieżek już, nie no.
Mogę jeszcze...
Jakieś oszustwo jest, cholera.
Fajnie tak.
Zaraz ci dam cholera krukiem zagrać.
Nie, nie możesz! Nie, bo to będą sobie pro. Jak ja weź odsuń, bo ja nie widzę.
Trzech zadymiarzy masz, dobra.
Zabiję kogoś jeszcze.
Dobra, wystarczy już tych śnieżek.
Jest, bo. Tak.
O nie, no i kolejna śnieżka.
I be, będę miał siedem śnieżek. Tak, tak.
Chyba, no. Chyba, że jak go zabijesz oczywiście.
Szelka może być.
No, to szelki może na blisko raczej chłopie nie zabijesz.
Ej, za, a jakby... Ej, o, nie, nie.
O, Nita.
O, mam siedem.
O. Dawaj Nita. A.
Jest, pierwsze miejsce. Odsłoń trochę. O, mo, i jeden, i, i, dobra, wiem.
Dobra, żebyś grasz krukiem duo.
No przecież ja ci pozwolę. Krukiem pozwolę ci duo zagrać.
Jeszcze mam dwie gry.
Dwie gry.
Nie, trzy, bo sześć musi być.
Trzy, tak, trzy.
Sześć.
No i no ziom, spokojnie, duo kruczkiem, no uspokój się. Duo krukiem masz jakiegoś teammate'a, więc się widzowie, tu już naprawdę...
A jaką, a, a jaką zabiję, to ja mam plu, pluśną yy, śnieżkę?
Co?
Pluśną śnieżkę, jak mnie tym zabije? No tak, tak, tak? Proszę. Proszę, tak?
Hmm. Dobra widzowie, tylko dam widzowie, to są duże pucharki i ja mu dam. Jak zabiję?
Tak, za, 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 dobra, mam pluśną śnie, śnieżkę.
Nie!
Tak, bo jak on zabije, to on...
Ale nie, ty musisz zabić!
Ej, ej, nie, ten nikogo nie zabije.
Zabijesz kogoś, chłopie. No to nie zabijesz nikogo, no to trudno, Jezus.
Mutno mi.
No i widzisz zaraz...
Wiedziałem.
No i dawaj tego.
Wiedziałem, że zginie. Ja, ja, ja sam zginę, patrz. Naprawdę.
No i trudno, że zginiesz.
No.
No i widzowie chyba...
Jest. Wiem, że zginę.
No trudno. Dobra, teraz gra solo.
Teraz mam dwie gry.
No dobra, dawaj. No wejdź w zadymiarzy i grasz solo szelką.
Mm. Ej, jaki gadżet?
Obojętnie. Widzowie. Zobaczmy. Ej, widzowie, zostawcie proszę łapki w górę, bo ja mam dla niego zadania. Ja, go, ja przygotuję dla niego zadania z Fabianem, naprawdę. Po co? Użyjesz?
Nie, bo ty ja mam tu ciągle, patrz. Mm.
O, ale zlagowało, nie!
Lagi, lagi, nie, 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 nie. Psz, psz, psz. O tu starka. O nie, to są same proste, jak wiem, tak?
No trudno!
Chodź tu, stara.
Przecież ja mam szelkę na siedemset pucharków i, i radzę sobie.
Prawie, prawie byś miał, bo spadłeś. Menu ciao, menu ciao, menu ciao, ciao, ciao. Zginę. Zginę.
Ciekawe, czy zrobi... Nie zginiesz. No to zginiesz, no ginie Kuba, niestety.
Minus, minus pięć pucharków pewnie, tak?
Niestety.
Okej, widzowie, zaraz przyjdę, bo mi ktoś woła.
Mm.
Dobra, widzowie, jesteśmy po krótkiej chwili. chwili.
Chwili, więc Kuba, ile jeszcze gierek masz?
Jest na pięć.
Jeszcze dwie. Teraz piąta będzie.
Nie, to być szósta.
Dobrze, to ja ci dam zagrać na przykład. Do góry, do góry. Do góry.
Nie, nie tam takie postaci jak ten.
Teraz ci dam.
Bubula mogę?
Możesz zagrać sobie na przykład na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Ale...
Dam ci zagrać koltem.
Kurde. A co takie pucharki, które, które ma pięćset, pięćset?
No co?
Sam?
To nie jest trudne, chłopie.
Sam pięćset kim też.
Hmm. No i?
A co kosztowałoby się?
Ile? No co? Czemu marnujesz gadżet?
No, patrz!
Ej, tam na dole jest gościu, który się nie rusza.
Nie mogę! Nie mogę chodzić! Patrz!
No ja, ja sobie ze mnie robisz. No to trudno.
Ej, patrz, tak, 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 tak zrobię.
Możesz? No możesz nawet. No i zabiła. No i widzowie, koniec odcinka.
Odcinku.
W następnym odcinku przygotuję dla Kuby zadania i Kuba będzie musiał je wykonać. Jeżeli Kuba wykona te wszystkie zadania,
To dostanę na, e, to, to, to dostanę nagrodę.
nagrodę. Nie wiem, jaką nagrodę jeszcze pomyślimy.
A teraz
Yo!